Jeżeli chodzi o prewencję wtórną, bo o tym chcemy Ci powiedzieć, to najważniejsze jest, aby każdy pacjent, który opuszcza oddział szpitalny, wraz z jego opuszczeniem nie kończył swojej aktywności zdrowotnej. Czasami pacjentom wydaje się, że zrobiliśmy, co mogliśmy, dalej już nic zrobić nie możemy, no i trudno, będzie jak będzie. A tymczasem życie i doświadczenie pokazuje, że niestety bardzo, albo stety bardzo ważne jest osobiste podejście do następstw udaru, zarówno w odniesieniu do zaburzeń ruchowych i możliwości ich poprawy, jak do funkcjonowania poznawczego. W tym miejscu kończy się troszeczkę rola lekarzy i bardzo ważne jest, aby każdy pacjent podjął aktywność osobistą zmierzającą do tego, aby w jak najlepszym stopniu zawalczyć o swoją sprawność, o swoje zdrowie, wykorzystując przeróżne metody. Od wspomagania przy pomocy innych osób, to znaczy terapii logopedycznej, rehabilitacyjnej, przez obudzenie własnych czynności aktywacyjnych zmierzających do tego, aby mógł odnieść jak najlepszą korzyść własną. Mam tutaj na myśli stosowanie również przeróżnych suplementów, które mogą być składnikami budulcowymi, pomagającymi w regeneracji, ale też aktywność samych pacjentów codzienną, regularną, ponieważ 21 razy powtarzana czynność codziennie przechodzi do nawyku.